Zjecie dwa, trzy pierogi, przytyjecie. I mam nadzieję, że nie będę płakać w tym odcinku. To, co się działo w mojej głowie, to była jakaś paranoja. Po co wy sobie to robicie? Zjadłam sama pół blachy sernika, praktycznie na raz. Robię to tylko dlatego, że inni to robią. Dla niektórych może być to właśnie niewygodne do, do słuchania tego wszystkiego. No hej, przychodzę dzisiaj do Was z takim trochę innym formatem. Formatem, który, o którym tak naprawdę myślałam już od jakiegoś czasu, który mi się już naprawdę od dawna marzył. Wiedziałam, że zacznę to robić, ale nie wiedziałam kiedy. A w sumie tak naprawdę jedyne, co potrzebowałam zrobić, to po prostu usiąść i zacząć to nagrywać. Więc będzie to format taki lekko podcastowy. Chcę tego spróbować, zobaczyć, jak się będę w tym czuła, jak wy będziecie też to odbierać, bo jakby wasza, wasz feedback, wasza opinia też jest tutaj bardzo ważna. Więc zapraszam. Tutaj się nic nie będzie działo. Możecie sobie puścić mnie w tle i po prostu słuchać, co mam do powiedzenia. Więc myślę, że też jest o tyle fajne, że po prostu nie musicie bezczynnie siedzieć i się gapić ekran, tylko po prostu możecie, nie wiem, sprzątać, gotować, czy robić, nie wiem, jogę sobie ćwiczyć, czy cokolwiek innego. Dzisiaj zaczynam od tematu, który myślę, że jest bardzo ważny i który tak naprawdę pojawia się co roku. Odkąd tylko tworzę właśnie w internecie, to zawsze pojawia się pytanie, jak nie przytyć w święta. Jak kiedyś bym powiedziała, a że to wystarczy po prostu jeść mniej, jeść uważniej i po prostu jakoś to będzie. I jakby nadal się z tym zgadzam, ale w tym odcinku chciałabym Wam powiedzieć, jak ja sobie z tym radziłam na przestrzeni lat. Jako osoba, która przechodziła przez zaburzenia odżywiania. Wydaje mi się, że jeszcze nadal mam momentami jakieś jego okruchy <laughs> w głowie i pomimo tego, że już naprawdę ja już przeszłam przez wiele. Mam już wiele, wiele przepracowane. Jestem w ogóle dietetykiem, jestem psychodietetykiem, pomagam innym osobom wyjść z tego bagna. To słuchajcie, czasem jakieś demony mi się w głowie pojawiają, ale to, co właśnie się zmieniło na przestrzeni ubiegłego, powiedzmy, roku, to wiem, jak sobie z tym radzić. Wiem, jak reagować na moje pewne myśli i się im nie poddawać. Nie będzie, nie być po prostu jak taki więzień w własnej głowie. W tym, w tych w takich wszystkich złych myślach i w tych takich zwątpieniach, bo słuchajcie, ja jestem tylko człowiekiem i mam nadzieję, że nie będę płakać w tym odcinku. Jest to bardzo dla mnie naprawdę jakby emocjonalny temat, bo temat zaburzeń odżywiania, słuchajcie, towarzyszy mi przez większość mojego życia. Gdzie kiedyś nawet nie było o tym tak mowy, że w ogóle, że wiecie, zaburzenia odżywiania to jest tylko anoreksja albo bulimia, a jest mnóstwo innych odłamów. I ja byłam w tym od, odkąd byłam tylko nastolatką, ale nawet o tym nie wiedziałam. Miałam różne demony w głowie i Właśnie momentami one mi wracają. Do tej pory, mimo że już przez to przeszłam, ja już potrafię sobie z tym poradzić, to nadal, słuchajcie, mi to wszystko czasem wraca. Ale jakby to jest, ja nie chcę tutaj opowiadać całej mojej historii zaburzeń odżywiania, bo najwyżej bym opowiedziała wam to w osobnym odcinku, ale muszę też się chyba tak psychicznie zebrać w tym, bo <laughs> no widzicie, ja po prostu jak ja reaguję na to wszystko. I to nie płaczę dlatego, że jest mi smutno albo jakoś, nie wiem, nadal nie, nie mam tego przerobionego, bo słuchajcie, już to sobie przerobiłam, ale to takie we mnie jakieś emocje wyzwala. Tak się jakoś, tak mi jest siebie żal z przeszłości i żal mi wszystkich osób, które przez to przechodzą i jakby tego nie, nie potrafię jeszcze dojść do tego, jak sobie z tym poradzić, że po prostu <laughs> no dzieje się to, co się dzieje. Więc dobra, jakby zostawmy to na chwilę. Święta przez ostatnie sześć lat, czyli odkąd tak naprawdę zaczęłam się odchudzać, chciałam jakoś wyglądać lepiej, właśnie wszystko po to, żeby tylko wyglądać. Wszystko ten wygląd się tylko liczył. Moje święta, <laughs> każde, wyglądały inaczej, ale to, co się działo w mojej głowie, to była jakaś paranoja, słuchajcie. To był roller coaster. I ja nie pamiętam dokładnie, co się działo każdego roku, ale ja pamiętam, z jakim podejściem, jakie miałam wtedy podejście, że od rana praktycznie nic nie jadłam, a jak jadłam, to coś mega mało kalorycznego, żeby sobie zostawić miejsce na wiadomo tą ucztę wieczorną. Co słuchajcie, nie jest zdrowe, bo właśnie dzięki temu, że nie będziemy jeść od rana, albo bardzo będziemy te kalorie ograniczać, to później wieczorem jest <laughs> większa szansa, że się rzucimy na to jedzenie. Tak to już, tak to już wygląda, no niestety, no słuchajcie, nie da się tego jakoś, nie wiem, pominąć. W momencie jakby, kiedy sobie ograniczałam to jedzenie od rana, jeszcze robiłam trening i przychodził ten wieczór, cokolwiek zjadłam, to od razu miałam wrażenie, że ja puchnę, że zjem jednego pieroga i już mi brzuch wysadza, że zjem sobie kawałek ciasta, czy tam jednego pierniczka i już po prostu jestem oblana tłuszczem. Ja siebie tak po prostu widziałam. I w sumie no, to nie jest oblanie tłuszczem, tylko po prostu ja coś zjadłam konkretniejszego, bo jak przez cały dzień nic nie jadłam albo prawie nic, to później to jest normalne, że no jak jemy, no to w jelitach ten pokarm zostaje, no to się trochę brzuch <laughs> uwypukla, ale no to były takie, wiecie, jakieś głupie myślenia. Pamiętam święta jedne, gdzie tak się mocno objadłam pierniczkami, że było mi bardzo niedobrze. Bardzo mi było niedobrze. W tamtym momencie zdałam sobie sprawę, że to nie jest dobre. Takie podejście, że sto procent albo nic. Słuchajcie, W żadnym aspekcie życia podejście sto procent albo nic, podchodzenie ze skrajności w skrajność nie jest dobre. Dlatego właśnie w tamtym momencie, jak się tak objadłam tymi pierniczkami, jakimś ciastem, jeszcze ym, kluskami z makiem, które szczerze kocham. Dla mnie w zasadzie pierogi mogłyby nie istnieć. Ja po prostu kluski z makiem, sernik i ryba po grecku. <laughs> Ja bym to mogła jeść cały czas. I słuchajcie, raz na drugi dzień też brzuch jak balon. Od razu zaczynałam ćwiczyć i już w głowie, wiadomo, pojawiał się jakiś okropny myśli. Jakby ja też nigdy nie miałam bulimii, więc nie szłam jakby w tą stronę, by od razu zwracać pokarm, ale no miałam różne naprawdę myśli. Później i sobie postanowiłam, że dobra, następnym razem będzie lepiej. Kolejne święta naprawdę były różne, ale zwykle większość z nich się kończyło tak, że jakiś ten stres w głowie był, że zjem za dużo, że za mało będę się ruszała, że za mało kroków zrobię w ciągu dnia, że wszystko tak naprawdę pójdzie na marne, to co sobie wypracowałam. I robiłam jakieś różne dania fit, bez cukru, bez, wiecie, po prostu żeby jak najmniej kaloryczne. Pamiętam, pamiętam nawet kiedyś zrobiłam makowiec jakiegoś przepisu Ewy Chodakowskiej, <laughs> który oprócz tego, że tam był mak, to to w ogóle ciasta nie przypominało. A no słuchajcie, no kto nie robił takich rzeczy? Na pewno osoby, które jakby cokolwiek chciały, wiecie, liznęły tego świata fit, zdrowego i w ogóle, to na pewno no, robiły różne dziwne rzeczy. No ja też do nich należę. W tamtym roku udało mi się coś, tak jakoś shiftnęło mi w mózgu, że kurczę, te wszystkie takie ograniczenia przez cały rok, w grudniu, że nie zjem tego, nie zjem tego, żeby sobie tylko trzymać na tą Wigilię, żeby móc pozwolić sobie zjeść Wigilię, to jest totalnie bez sensu. Bo Wigilia dobra jest raz w roku, ale ona jest co roku. Święta Bożego Narodzenia, czy święta wielkanocne, czy urodziny też niby mamy raz w roku, ale są też urodziny jeszcze innych osób. Są jakieś różne wyjścia, jakieś różne inne okazje w ciągu roku. I za każdym razem się tak powstrzymywać i ograniczać sobie ten, to jedzenie, tą energię, tylko po to, żeby sobie zasłużyć na to w ten jeden dzień, to jest totalnie bez sensu. Im bardziej się ograniczamy, tym większą mamy ochotę na to zakazane, gdzie tak naprawdę to nie jest zakazane jedzenie. I teraz właśnie jakby idąc do, do brzegu, jak zrobić, żeby się nie rzucić na to jedzenie w święta i nie przytyć? Bo każdy się boi tego przytycia. I ja Wam gwarantuję, że jeśli przez cały, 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 cały czas się ograniczacie z jedzeniem, nie jecie tyle, ile potrzebujecie, tak naprawdę potrzebujecie, nie jecie odżywczo, to jeśli nawet zjecie dwa, trzy pierogi, zjecie sobie barszcz z uszkami, to przytyjecie. Ale nie przytyjecie w tłuszcz, tylko po prostu w nadmiar wody, który Wam w końcu się zgromadzi w organizmie. Nadmiar pokarmu, który będziecie mieli w jelitach i na drugi dzień będziecie mogli czuć się opuchnięci, ociężali. To też jest jedzenie inne niż się je na co dzień. To jest, słuchajcie, zupełnie normalne. Dlatego, słuchajcie, żeby się nie rzucać tak na to jedzenie i nie robić sobie takiej ostatniej wieczerzy, to zjedzcie sobie porządne, syte, odżywcze śniadanie, gdzie naprawdę będziecie czuli się dobrze. Gdzie poczujecie się, że dobrze zjedliście, ale że się nie przejedliście zbyt mocno. Na Wigilii spróbujcie sobie każdego po trochu, wszystkiego po trochu. To wasze ulubione dania. Jedzcie powoli, nie, nie, wiecie, nie szybko, bo ostatnio zauważyłam, że bardzo dużo ludzi bardzo szybko je. Nawet się nie zastanawia nad tym, co je. I to jest właśnie ważne, żeby się zastanowić nad teksturą, smakiem, temperaturą dania. Wszystko, słuchajcie, jest ważne. Czy wam w ogóle to smakuje, czy nie? Bo jeśli wam coś nie smakuje, to tego nie jedzcie. Bo zauważyłam, że też mnóstwo ludzi je coś, żeby się nie zmarnowało. Bo żołądek lepiej <laughs> zmarnować niż jedzenie. To jest no, też niefajne podejście, co nie? Pijcie dużo wody. O wodzie mnóstwo osób zapomina. A woda jest bardzo kluczowa, szczególnie taka lekko, wiecie, ciepła, przygotowana. Wtedy wszystko lepiej się trawi, wszystko lepiej pracuje. Odejdźcie na chwilę od stołu. Idźcie do kuchni i zmyjcie naczynia. Moje ulubione zajęcie. Przejdźcie się gdzieś na spacer. Poróbcie coś. Jakąś aktywność. Ja nie mówię, że macie trenować, biegać, nie wiadomo co. Po prostu, słuchajcie, małe aktywności, małe czynności naprawdę wiele zmieniają. Żeby cały czas nie siedzieć nad, przy tym stole, nie siedzieć nad tym talerzem i nie patrzeć się i co by tu jeszcze zjeść, bo to, słuchajcie, kusi. Jeśli macie na coś ochotę, to sobie to nałóżcie i to zjedzcie. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie wziąć dokładkę. Nie pakujcie całego talerza od razu. To są, wiecie, takie małe rzeczy, które się wydają oczywiste i denne, ale tak naprawdę mało kto się do nich stosuje i mało kto tak naprawdę je praktykuje. A to jest najprostsze i najbardziej <laughs> efektowne. Przez kolejne dni, no bo wiadomo, te święta trwają trzy dni, to po prostu ruch jest najważniejszy. Chodźcie właśnie na te spacery, gdzie się przejść, nie siedźcie tylko przed telewizorem, nie oglądajcie tylko Kevina i innych filmów, tylko po prostu przejdźcie się, coś poróbcie, coś aktywnego, zabierzcie rodzinę. Jak rodzina nie chce, trudno, idźcie sami i sobie pochodźcie, przynajmniej trochę wam głowa, wiecie, od tych wszystkich hałasów, jakichś może różnych ciężkich tematów wam odpocznie. I to też jest bardzo, bardzo ważne. Więc taki po prostu spontaniczny ruch na wagę złota. Nie jedzcie na zapas. Też zauważyłam, że mnóstwo osób je więcej, żeby później już mieć dosyć tego, powiedzmy, nie wiem, serniczka, na którego jest osobny żołądek. I je tego mnóstwo i je tego ponad swoje siły. I później po prostu tak, żeby tylko sernika już potem nie patrzeć na niego, niektórzy mówią do końca roku, który trwa jeszcze tydzień, ale przez kolejne miesiące powiedzmy. No to też, słuchajcie, nie jest fajne, bo no po co wam? Jak ja to zawsze powtarzam, jeden kawałek ciasta smakuje tak samo jak trzy kawałki ciasta albo pół blachy. Ja sama po sobie wiem, że jak się kiedyś bardzo ograniczałam w jedzeniu jakichkolwiek słodyczy, ciast i wszystkiego, dosłownie wszystkiego sobie odmawiałam, to jak potem przyszły, przyszła Wielkanoc, to zjadłam sama pół blachy sernika praktycznie na raz. Więc nie róbmy tak, okej? Nie róbmy tak. Im częściej sobie na coś pozwalamy, tym mniejsza później jest ochota na to. I teraz przez te, powiedzmy, Kilka dni świąt, zjecie faktycznie więcej. I co teraz robić? Jedni mają podejście, czekam do pier- od pierwszego stycznia, albo nawet bezpieczniej do dru- od drugiego stycznia. Dieta w ogóle, znowu ograniczenia, wszystko. Brawo, trzymaj się tego, jeśli chcesz po tygodniu już zrezygnować i znowu rzucić się na jedzenie. Go for it. Jeśli jednak chcesz bezpieczniejszą wersję, to od nawet kolejnego dnia świąt, czy tam po Wigilii, czy nawet już po świętach, od razu sobie wróć do swojego stałego rytmu jedzenia, jaki miałeś przed świętami. To jest najlepsze rozwiązanie. Ja na przykład mam tak, że jak jest Wigilia i rano ja już muszę zjeść jakieś swoje śniadanie, takie normalne, nie jeść resztki ze świąt, jakichś, nie wiem, pierogów innych, bo po prostu ja już tak polubiłam swoje jedzenie, swój tryb żywienia, swój styl żywienia, swoje zdrowe posiłki, że to nie jest dla mnie kara, tylko to jest dla mnie moja codzienność i ja potem po prostu czuję się świetnie, czuję się pełna siły, energii, lekko i, i po prostu no, bosko się tak wtedy czuję. Aż mój kapieć podskoczył. Więc wracamy sobie od razu do naszych starych nawyków. Nie czekamy do stycznia z dietami. Ja nie każę wam też na żadne diety wchodzić od razu, bo to jest bez sensu, wystarczą czasem właśnie małe zmiany. Też właśnie ma dużo osób takie podejście, że a już wolę od stycznia, bo zaraz będzie Sylwester, to znowu Sylwestra się tam poleci. No dobrze, ale między Sylwestrem a <laughs> świętami jest tam pięć dni powiedzmy przerwy, więc przez te pięć dni znowu można sobie jeść swoje bardziej regularne jedzenie, takie odżywcze, przeplatać sobie z tymi świątecznymi, bo oczywiście można. I później Sylwestra znowu sobie powiedzmy bardziej pofolgować, chociaż to jest tak naprawdę, wiecie, tylko jeden wieczór, więc ile tak naprawdę można zjeść? Tutaj pewnie bardziej chodzi o alkohol. Z alkoholem nie przesadzamy. I później znowu od pierwszego stycznia sobie wrócić na swój zdrowszy styl żywienia. I tak naprawdę jedyne, co najbardziej komplikuje całą tę sytuację, tą taką, wiecie, otoczkę żywieniową, dietową, to jesteśmy my. Sami sobie to robimy. Sami kładziemy sobie kłody pod nogi, szukamy wymówek, szukamy ograniczeń, szukamy tego, gdzie będzie jakaś przeszkoda, żeby, żeby zacząć zdrowszy styl żywienia, żeby zacząć zdrowszy styl po prostu życia. Bo wiele osób myśli, że jak teraz chcę żyć zdrowo, to muszę biegać, nienawidzę biegać, ale już trzeba biegać, trzeba chodzić na siłownię, trzeba po prostu trenować dzień w dzień. Tylko sałata, tylko jakieś tofu i inne awokado, gdzie powiedzmy ktoś tego nie lubi, ale musi to jeść. Tylko owsianki, tylko jakieś medytacje, nie wiadomo co. Słuchajcie, wszystko, co robicie wbrew sobie, to też jest dla was niezdrowe. Wszystko trzeba robić z intuicją. Powoli wprowadzać jakieś drobne zmiany.
I oczywiście ja tutaj mówię ogólnikowo, bo są różne schorzenia, różne choroby. Ja tutaj nie chcę się wypowiadać, wiecie, o każdej jednostce chorobowej. Słuchamy też, wiadomo, się lekarzy, zaleceń. Jeśli macie jakieś przypadłości różne zdrowotne, no to jakby, wiecie, to jest po prostu taka moja pogadanka, moje przemyślenia luźne. Oczywiście też zapraszam do komentarzy, możecie się swoimi spostrzeżeniami tutaj podzielić. Z chęcią poczytam i się dowiem, jakie macie spojrzenia na ten temat i może jakie wy też macie doświadczenia z tym związane. Po prostu ludzie czasem szukają sobie powodów. Powodów, dlaczego przejść na to zdrowsze żywienie, zadbać o siebie. Bo słuchajcie, w przechodzeniu na zdrowszy styl życia, na jedzenie zdrowszych posiłków, na jedzenie więcej warzyw, owoców, piciu więcej wody, jedzeniu więcej białka, ale nie tylko z proszku w odżywkach białkowych, tylko ogólnie nabiał, strączki, drób, jaja. To są, słuchajcie, proste składniki, a wiele osób po prostu ich, ich tego nie spożywa. I nie robicie tego po to, żeby dobrze wyglądać, tylko żeby mieć siłę i sprawność najdłużej, jak tylko się da. Na przykład ja tyle spaceruję i tyle się ruszam w ciągu dnia i ćwiczę, wzmacniam swoje ciało, nie po to, żeby teraz wyglądać jak modelka czy coś. Bo dobra, wiecie, jakby to jest, to jest wypadkowa tych wszystkich działań, jakby to jest efekt uboczny tego. Ale mi najbardziej zależy na tym, żeby w wieku siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat popylać po osiedlu bez problemu, bez jakichś złamań, bez potykania się o własne nogi, wyprostowana i bez zadyszki. Na tym mi zależy. Ja chcę być jak mój dziadek, który pomimo tego, że już kuśtyka trochę na nogę, to i tak idzie przed siebie i sobie spaceruje. Moja babcia, która też już, wiecie, ma swoje lata, ale ona idzie. To mnie, słuchajcie, motywuje. Dopiero co wróciłam z Portugalii i słuchajcie, tam ludzie biegają. Jakby no teraz bieganie jest bardzo pospolite. Ja nienawidzę ogólnie biegać, ale no jak mi się nieraz zachce, sobie pójdę pobiegać, ale ogólnie to ja tego nie, nie lubię i nie praktykuję. Ale słuchajcie, widziałam pana, który miał na pewno siedemdziesiąt lat i słuchajcie, on sobie, on no wyglądał taki, no wiecie, dosyć leciwy, nie? A on, słuchajcie, sobie biegł. I to nie na autobus. On po prostu biegł sobie tak, tak o, w parku. To mnie, słuchajcie, tak rozczuliło i to mi dodało takiego powera, że kurde mać, te, to, co wszystko teraz robię, to mi da efekty w przyszłości. A ja chcę być sprawna, słuchajcie, najdłużej jak tylko się da. Ja chcę móc wejść na ostatnie piętro w bloku z zakupami, bez zadyszki. Po prostu być silną osobą. Chcę mieć jak najlepsze zdrowie, a zdrowie jest właśnie od tego, czym karmimy swoje ciało, swoją duszę, jaki mamy tryb życia, styl życia.
To jest bardzo ważne. To są małe rzeczy, które wystarczy dodać do swojego życia, jakaś dodatkowa aktywność fizyczna, nawet słuchajcie, rozciąganie, czy jakaś piętnaście minut jogi, czy, czy czegokolwiek. Nie potrzeba, słuchajcie, iść specjalnie do trenera personalnego, nie trzeba od razu iść do dietetyka, na jakiś nie wiadomo jakich planów treningowych wykupować, planów żywieniowych. Internet teraz jest tak szeroki w oferty darmowych treści, że wszystko, słuchajcie, się da zrobić, tylko po prostu wystarczy podjąć ten jeden krok. Tak samo jak ja podjęłam ten krok, żeby dzisiaj usiąść i w końcu zacząć mówić. <laughs> Takie małe rzeczy właśnie, jak zmiana swojego stylu życia. Ja wiem, że zaraz ktoś mi pewnie powie, że łatwo ci tak mówić, bo masz czas, nie masz dzieci, nie masz tego, nie masz tego. W ogóle high life. Okej, jakby ja się zgadzam z tym, że mam o wiele więcej czasu i o wiele więcej jakby powiedzmy możliwości, żeby sobie takie rzeczy wprowadzać. Ale słuchajcie, ja też to robiłam stopniowo. Ja zaczynając podejmować jakąkolwiek aktywność fizyczną, ja musiałam próbować różnych rzeczy. Musiałam robić te wszystkie killery chodakowskiej. Musiałam odnaleźć to, co mi najbardziej pasuje. I to też mi zajęło, słuchajcie, czasu. Ja musiałam biegać przez miesiąc, żeby się dowiedzieć, że ja jednak tego nie lubię. Robię to tylko dlatego, że inni to robią. I się poczułam zinfluencerowa-, zinfluensowana, influencerowana, zinfluensowana. Po prostu poczułam, że ja muszę to robić, bo inni też to robią. Rozumiecie? Trzeba próbować, bo każdy jest inny. Każdy z nas, tak samo jak musi jeść inną porcję i inną ilość jedzenia. Jednemu służy to, drugiemu służy to. Jeden ktoś się będzie czuł beznadziejnie po chlebie pszennym, a drugiej osobie chleb pszenny to będzie zbawienie dla żołądka, bo nic innego po prostu po każdym innym rodzaju pieczywa źle się czuje, a ktoś jeszcze inny kompletnie nie może jeść pieczywa, bo ma powiedzmy rewolucje żołądkowe. Każdy jest inny. Tak samo z aktywnością fizyczną, czy z każdym innym działaniem podejmowanym w życiu. Każdy musi patrzeć na siebie, bo to nie robisz tego dla kogoś, tylko robisz to dla siebie. A jeśli robisz to po to, żeby się komuś przypodobać, żeby sobie, żeby się wpasować w jakiś kanon, to wysyłam Ci dużo miłości i dużo ciepła i mam nadzieję, że zmienisz to podejście, bo ono nie jest dobre. Prędzej czy później poczujesz wypalenie, desperację, irytację, że robisz wszystko i nadal nie będziesz zadowolony, zadowolona z tych efektów. Ciągle będzie ci za mało. Dla niektórych może być to właśnie niewygodne do, do słuchania tego wszystkiego, ale powiem wam, że jak się już przez coś przejdzie, wtedy się wyciąga wnioski. Ba, ważne właśnie, żeby wyciągać te wnioski. Więc moi drodzy, nie ma złotej rady.
Na to, jak przetrwać święta i nie przytyć. Jeśli bardzo Was stresuje i triggeruje, wyzwala Was takie niekomfortowe uczucie, patrzenie na swoją masę ciała, to po prostu wyrzućcie wagę. Nie stawajcie po niej od razu po świętach, gdzie wiecie, że dużo zjedliście, gdzie wiecie, że jedliście inne rzeczy niż na co dzień, że większą ilość tego po- pożywienia spożyliście. Po co wy sobie to robicie? Po co sami się dobijacie? Po co przy stole ciągle rozmawiacie na temat wagi, na temat wyglądu, na temat tego, na jakie to diety musicie przejść zaraz po tym, jak się objecie przy stole? Po co wy sobie to robicie? Naprawdę. A jeśli ktoś zaczyna ten temat, to po prostu utnijcie. Po prostu utnijcie temat. Nie mówcie o tym. Jak to się mówi teraz, nie wypada. Nie wypada poruszać takich tematów. I ja nie mówię tutaj, wiecie, żeby się obchodzić z ludźmi jak z jajkiem, z własną rodziną. Czasem to jest bezsensowne gadanie. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a ludzie jakby nadal, mam wrażenie, że żyją w przeszłości. Żyją w tych takich, wiecie, schematach i w tych takich przekonaniach i takich różnych, wiecie, przekonaniach w głowie, że można komentować czyjś wygląd, że można obgadać wszystkich, no bo jak jesteśmy, wiecie, już rodziną sobie siedzimy, no to można obgadać dosłownie wszystkim, obsmarować tyłki, kto jak to wygląda, kto ile przytył, kto ile ma dzieci, a czemu ktoś nie ma dzieci, kto ile ma pieniędzy, kto jaki ma dom z ogrodem. Kogo to obchodzi? Cieszmy się tym, co jest teraz, a nie tym, co ciotka Halinka zrobiła. To nie jest, słuchajcie, ważne. To nie jest ważne to, jak wyglądamy i słuchajcie, zobaczcie, jakie to jest po prostu śmieszne, jaki to jest paradoks w tym wszystkim, że siedzimy przy stole wigilijnym, gdzie powinniśmy się cieszyć, albo chociaż udawać, że się cieszymy, że siedzimy z rodziną. Jest mnóstwo jedzenia. Wszyscy, wiecie, się napychają tym jedzeniem i mówią od razu, na jakie to diety będą musieli przejść zaraz po tym, jak się napchają. I słuchajcie, ten schemat jest powtarzany przy każdej okazji. I później co od razu widzę? Na Facebooka wystarczy wejść. Dajcie znać, czy też, tak, czy też to zauważyliście. Wchodzicie i albo na głównej tablicy są zdjęcia z zaręczyn, z ogłoszenia ciąży, albo właśnie jakieś różne memy o tym, na jakie to diety trzeba będzie wejść. No i mój ulubiony oczywiście mem z serniczkiem, kiedy to, wiecie, jest osobny żołądek na serniczka. Życzę Wam dużo cierpliwości i dużo spokoju w te święta. Pamiętajcie, żeby skupiać się na tym, co jest ważne, a nie na tym, co nam wyobraźnia i różne demony w głowie podpowiadają. Dajcie znać, jakie są Wasze przemyślenia na ten temat, jakie Wy macie doświadczenia, bo jestem bardzo ciekawa. I życzę Wam dużo spokoju w te święta, bo spokój to jest naprawdę ważny dla każdego i może balans. Trzymajcie się i do usłyszenia.